Przyszedł pan specjalnie mleko wlać?
Specjalnie wiadro przyniósł.
A, wiadro przyniósł. O, i, tu, i pan mi tu wlał jeszcze to mleko.
No, żeby się pan martwił.
O kurczę, mole. Zaraz wleję tam gdzieś, tutaj pojemnik był. No dziękuję, panie Władku. No proszę. W poniedziałek pięć kotów do leczenia jedzie. No tak. Zobaczcie, ile mają jedzenia. Zupy mlecznej. To jest wczorajsza, to ją wywalę. To też są stare, to wywalę. I tam to wleję świeże. A tutaj to nie ma. A wodę muszę wlać tutaj. Zapomniałem, mam, mam wodę, to tu wleję. Płuczę się. Tutaj w konewce gdzieś przyniosłem. A konewka jest tam, z tamtej strony. No dobra, kochani. Widzieliście, jak sytuacja. Basiorek. Basiorek po leczeniu zdrowy jest. Dobrze się czuje. No tutaj też trzeba wyczyścić. Wody nalać. Do tego. No, tu kotki pochowane. Tutaj urwisek. A tutaj babcia. Tam jeszcze jedne kwiaty, tylko muszę beton mieć, żeby zalać te sztuczne. A ten. O, jak się ładnie, zdrowo trzyma. Proszę, jaka wesoła. Wesoła, zdrowa. A tutaj szramek siedzi na półce przed oknem, a Romeo tam w beczce na górze. No i tak, kochani, jakoś ogarniamy to powoli. Staramy się doprowadzić to do ładu, ale jak z jednym ład robimy, to drugie się zaczyna. O, ten jutro pojedzie. I ciulka. A, Mila, Mila. Zapomniałem tamte imię. Mila. Czyli pojedzie Lusia, Chińczyk i Mila.
A po południu pojedzie Baribal i klakier, ale klakiera nie ma. Wczoraj biegał, latał, po drzewach skakał, a dzisiaj gdzieś poszedł. Siedzi. Nie ma go. Tutaj gdzieś miskę zostawiłem wczoraj Albince z jedzeniem. To ją wezmę teraz. A tutaj nie widzę żadnego kotka. O, Majeczka przyleciała. Puste domki. Są, czekają. Widzicie, nie ma żadnego kotka. O. Chodź, Majeczka. Chodź, Kisia. Chodź, Majeczko. Brzydka pogoda, kochani. Pada. Ale z drugiej strony jest cieplej. Dla kotków to lepiej. Bo było już minus trzy stopnie. Także jest lepiej. Kochani. Jest lepiej.